Cześć, jestem s1m0n, a to przedostatni odcinek Pucharu Świata The Ski Jump cztery. Dzięki za sześćdziesiąt subskrypcji na kanale. Piszcie też, jakie inne serie mam po tej nagrać, jakie gry inne nagrywać. No i po tym wstępie przejdźmy już do odcinka. No, prowadzi Kamil, drugi Piotr Żyła, trzeci Wellinger. Zostały nam loty w Planicy. Zaczyna standardowo Maksimoczkin, dwudziesta ósma belka. No i wiatr nie jest dobry, bo to jest mocny z tyłu skoczni. Ale tu i tak liczymy na loty powyżej dwieście piętnastu metrów. No nie, Maksimoczkin spada, widać jak tam go wepchnęło w ziemię mocno. Będzie bardzo ciężko dolecieć powyżej dwieście piętnaście. Kenzie by Klaus. Kanadyjczyk. Oj, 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 przewraca się. Reprezentant Kanady dwieście dwanaście i pół, no ale nie ustał tego skoku. Chciał, no walczył o każdy metr. Kanadyjczyk, nie udało się. Markus Eisenbichler, reprezentant Niemiec. No i skok, myślę na pierwsze miejsce, dwieście dwanaście metrów. Jest przed Maksimoczkinem. Domen Prevc, no coraz niżej w klasyfikacji. Fatalny sezon Domena. I agresywnie w powietrzu Prevc, niespokojnie, oj, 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 się także przewraca. dwieście trzynaście metrów, to tam strasznie niespokojnie. Już przy ziemi, już tam, gdzie powinien lądować. Jeszcze dwa upadki w cztery skoki. Niesamowita rzecz. Daniel Andre Tande. Nisko, nisko leci i dwieście dziesięć osiągnął. dwieście jedenaście na miejscu trzecim. Sebastian Colloredo. No i nie powodzi się Włochowi w tym sezonie. Teraz daleko! Oj, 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 on także się przewraca. Niesamowite dwieście dwadzieścia metrów Sebastiana Colloredy. Powinien zbierać, że tu będzie się dało lecieć więcej. No, trzy upadki. Niewiarygodne. Teraz bank. Niespokojnie w powietrzu. Około dwieście dziesięć metrów. No i miejsce czwarte. Strasznie nam się ten konkurs dzisiaj rozpoczął. A teraz Hayboeck. No i nierówno się wybija. Niewiarygodne. Hayboeck około dwieście dziesięć, dwieście dziewięć. I na miejscu piątym prowadzi Eisenbichler w całkiem niezłej próbie. No teraz Cede Prevc.
No i bardzo dobry lot Cene Prevca, dwieście trzynaście i pół metra. I zostaje liderem. Andreas Kofler. Więc pierwszy z, Austri- z Austriaków dzisiaj. Nisko Kofler odleci też dobrze. Będzie gdzieś w piątce. No, na miejscu trzecim Kofler. No i Kasai. Znowu trochę w klasyfikacji poszedł w górę. Oj, spóźnił wybicie Noriaki Kasai. No, będzie bardzo ciężko mu wyciągnąć daleką odległość. Skok całkiem niezły. dwieście jedenaście jest miejsce czwarte i jest awans. Andreas Stjernen teraz ponad dwa metry na sekundę z tyłu. Wiemy, że Norwegowie umieją latać. Chociaż w tym sezonie bez formy kompletnie Stjernen. Ten skok także niepowalający, dopiero siódmy. Daiki Ito. Drugi z Japończyków. No, mocno spadł w generalce. Był kilkanaście pozycji przed Kasaim. Teraz jest chyba dwie. Fatalny skok i dopiero dziesiąty. Jewgeni Klimow. Ładnie w powietrzu, będzie daleko. To jest skok na dwieście czternaście i pół metra. Jest Klimow liderem o jeden i dwie dziesiąte punktu przed Senem Prevcem. No i Szwajcar Kilian Peier spóźnił lekko wyjście z progu. Ładnie ułożony w powietrzu, będzie daleko. Świetny lot Kiliana Peiera, no tam i przegra. dwieście czternaście i pół. Pół punktu za Klimowem. Ron Koudelka. Więc pierwszy z Czechów. Troszkę niespokojnie w powietrzu. No i krótko, i ojoj, on też się przewraca. No ostatnim miejscu w tej chwili Koudelka. Miejmy nadzieję, że nic poważnego się nie stało. No i pierwszy z Polaków, Jan Ziobro. Spóźnił chyba także ten skok. Janek. Ale teraz leć po tą drugą serię, jest dobrze. Jest w drugiej rundzie Ziobro, ale dopiero dziesiąty. Idzie bardzo daleko Polak. Vincent de Comsevoix. A więc Francuz daleko. Świetny także lot i jest liderem. dwieście czternaście metrów. No ale jakie noty? O dziewięćdziesiąt punktu wyprzedza Klimowa. Więc półtora punkta lepsze noty miał Francuz. A teraz Peter Prevc. Ostatni z braci Prevców. Dobry skok cenę.
No ale Peter dwieście dwanaście i pół jest szósty. Richard Freitag dwudziesty na liście startowej dzisiejszego konkursu. I będzie daleko, będzie bardzo daleko. Oj, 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 on też się przewraca. dwieście siedemnaście i pół metra. Lot nieustany. Masz pięć upadków w dwudziestu skokach. No niewiarygodny. Severin Freund, no i on spóźnił, no. Coś dzisiaj ten konkurs nie powodzi się chyba nikomu. Chociaż odleciał. dwieście dwanaście i pół metra. Jest szósty. Stefan Kraft. Lądował na dwie nogi. No bardzo dziwne zachowanie Krafta. dwieście dziesięć i pół metra. Jest szesnasty. No i Bresadola, lepszy z Włochów. Wypadł z pierwszej dziesiątki Pucharu Świata. Ale teraz może odpali. Jest daleko, Bresadola ustał. dwieście siedemnaście i pół metra. No jest liderem o trzy i dwie dziesiąte punktu przed drugiego zawodnika. Deschwanden także spóźnił. Ten skok nie będzie należał do wybitnych. Krótko, ledwo powyżej dwustu pięciu metrów, dwieście siedem i dopiero osiemnasty. Simon Ammann. No niewiarygodne, wypadł z pierwszej dziesiątki. Nikt się chyba tego nie spodziewał. No i daleko. Ponad dwieście piętnaście i jest drugi. Przegrywał dwa i siedem dziesiątych punktu z Bresadolą. Kubacki, dziesiąte miejsce. No miło by było pewno widzieć na koniec sezonu Kubackiego w pierwszej dziesiątce. Potem po pucharze drużynowym będzie podsumowanie ogólne punktowo reprezentacji. Bardzo dobry skok Dawida Kubackiego i jest szósty ex aequo z Cene Prevcem. Władimir Zografski, jedyny Bułgar, skaczący, dobry skok Zografskiego, dwieście piętnaście metrów i za dekomsem C W A. William Rhodes, niesamowity sezon tego Amerykanina. Teraz też ładnie, chociaż trochę niespokojnie w powietrzu. Jest bardzo długi lot Niemczy. Właśnie dwieście osiemnaście i pół i o siedem dziesiątych punktu jeszcze za Bresadolę. Półtora metra bliżej niż Colloredo, który się przewrócił. Maciej Kot, siódmy w generalce.
On na pewno chciałby być w tej pierwszej piątce na koniec. Ale krótko. dwieście dwanaście metrów i jest dopiero czternasty. Wojciech Stursa. trzydziesty na liście startowej reprezentant Czech. Wysoko Stursa, ale pasywnie i ten skok nie jest zbyt długi. Dopiero dziesiąty. dwieście dwanaście i pół metra Wojtka Stursy. No i wchodzimy. Pierwsza piątka Pucharu Świata. Jana Ahonen, on na miejscu piątym. Był przed tym konkursem. No i będzie daleko. Ahonen bardzo daleko. I jest pierwszy. dwieście dziewiętnaście metrów. dwieście szesnaście i osiem dziesiątych punktu. No to Ahonena. No i Roland Chapuis. Czwarty w klasyfikacji generalnej. Niesamowity sezon, chociaż teraz niziutko leci. Ponad dwieście dziesięć metrów. Ale dopiero siedemnaste miejsce Francuza. Andreas Wellinger. No chciałby, bo Stocha chyba już się nie da. Niesamowicie latał Polak w tym sezonie. Chociaż ta pierwsza część, początek sezonu nie najlepszy w wykonaniu Stocha. Potem dopiero odpalił Wellinger, w tej chwili na miejscu dziewiątym. I co najlepszy z Polaków Kubacki, dziesiąty, a zostało jeszcze dwóch. Piotrek Żyła, drugi w klasyfikacji generalnej. Naprawdę historyczny sukces Piotrka. No i leci, leci, leci. Dobry skok Piotra Żyły. dwieście trzynaście metrów. I na miejscu dziesiątym. No i teraz Kamil, przydałoby się, żeby odpalił. Lider Pucharu Świata. Nie wiem, czy nie za wcześnie się wybił Kamil. Chociaż bardzo dobry lot. W dziesiątce chyba nie będzie. No właśnie, miejsce jedenaste. Tylko Romana Koudelki nie zobaczymy w drugiej serii. dwieście sześć i pół metra się przewrócił. No a tak, jako że Voigt Klaus, Prevc, Freitag, Colloredo osiągnęli dziewięćdziesiąt pięć procent odległości najdłuższej, czyli tej dwustu dwudziestu metrów, a się przewrócili, są w drugiej serii. A więc tylko Koudelka nie skacze. Miejsce Polaków dziesiąty Piotrek Żyła, jedenasty Kamil Stoch, dwunasty Dawid Kubacki, dziewiętnasty Maciek Kot i dwudziesty piąty Jan Ziobro. Prowadzi Ahonen, drugi Rhodes, trzeci Bresadola. Zawodnicy no, plasujący się Ahonen i Rhodes w pierwszej dziesiątce, Bresadola tuż poza i na pewno chciałby być na podium. Żyła cztery i dziewięć dziesiątych punktu straty do podium. A więc będzie szansa. I zaczynamy trzydziestu czterech zawodników. Zaczyna Voigt Klaus.
<clears throat> Więc reprezentant Kanady startował z drugim numerem startowym. dwieście dwanaście i pół metra w próbie, której nie ustał. Teraz podobny skok. Bardzo ładnie skoczy tutaj Voigt Klaus. Metr bliżej. Oczywiście jest liderem, ale punktować im będzie strasznie ciężko. Domen Prevc. On startował z numerem czwartym, czyli tuż za Kanadyjczykiem. Teraz daleko. Skoczył pół metra dalej w pierwszej serii, teraz metr bliżej, ale o trzy dziesiąte punktu wyprzedza Voigt Klausa. Zobaczmy, tam cztery i sześć dziesiątych punktu straty ma Colloredo do Ito. I to był na miejscu trzydziestym. Richard Freitag trzydziesty drugi po pierwszej serii. I daleko, bardzo dobry zlot Richarda Freitaga, dwieście siedemnaście i pół w pierwszej serii. Nie ustał teraz dwieście dwanaście i pół. I oczywiście jest liderem. O blisko dziesięć punktów przez rywala. No i Colloredo. Najdłuższy lot pierwszej serii konkursowej, dwieście dwadzieścia metrów. Niestety przewrócił się teraz świetnie także. dwieście czternaście metrów. Jest liderem. No i dwieście dwanaście potrzebuje Ito, żeby mieć dzisiaj te punkty. Ładnie ułożony Japończyk, ale może zabraknąć trochę. dwieście trzy w pierwszej, dwieście dziewięć teraz i przegrywa. Colloredo ma przynajmniej jeden punkt. Gregor Deschwanden. Bardzo dobry lot, dwieście siedem w pierwszej, teraz dwieście siedemnaście i pół metra. No i o dziesięć i sześć dziesiątych punktu wyprzedza Sebastiana Colloredę. Stefan Kraft dwieście dziesięć i pół w pierwszej serii. dwudzieste ósme miejsce dopiero. No on lądował na dwie nogi, nie wiadomo dlaczego. Teraz świetnie. Oj, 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 przewraca się Kraft. I miejsce piąte. Niestety, szkoda bardzo Stefana Krafta. Michael Hayböck no, skoczył półtora metra bliżej od Krafta, ale był jedną pozycję przed nim. Teraz trochę pasywnie po wyjściu z progu. No widział, co się działo z kolegą. Skok bardzo bliski. I miejsce drugie. Może nie bardzo, dwieście jedenaście metrów. Dwa metry dalej niż w pierwszej serii, ale nie pozwoliło mu to objąć prowadzenia. Andreas Wank. dwudzieste piąte miejsce po pierwszej serii.
Oj, ponad dwieście dziesięć chyba. Tak jest, dwieście jedenaście, no ale Deschwanden dwieście siedemnaście i pół i nadal liderem. Jan Ziobro, dwudziesty piąty po pierwszej serii. Spóźnił niestety skok reprezentant Polski. No i krótko. dwieście dziewięć metrów i dopiero czwarty. Szkoda, naprawdę skoku Janka. No a teraz Stjernen. No może w końcu odpali jakiś Norweg. Jest dobry lot. Oj, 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 on też się przewraca. dwieście trzynaście i pół metra, spada na miejsce dziewiąte. No i za Krafta. Daniel Andre Tande. On też widział, co się działo z kolegą, że się przewrócił. Tam z góry trochę widać. On musiał czekać dłużej na swój skok. Skok dobry, dwieście jedenaście i pół metra, no ale nadal za Deschwandenem. Mikael Maksimoczkin startował z pierwszym numerem. dwudziesty drugi w pierwszej serii, pasywnie po wyjściu z progu. I teraz próbuje lecieć agresywnie, no ale to tak nie działa. Stracił prędkość. dwieście dwanaście i pół i miejsce trzecie. Noriaki Kasai. No i oj, oj, źle się wybił Kasai. Podobnie jak Maksimoczkin, błąd po wyjściu z progu, ale teraz skok lepszy. dwieście dwanaście metrów i jest na miejscu drugim. Deschwanden nadal liderem. A teraz Chapuis. Czwarty w generalce. dwieście jedenaście tylko w pierwszej serii. Daleko! Świetny skok Francuza. dwieście szesnaście metrów. No i obejmuje prowadzenie. No pokazał to, co w tym sezonie prezentuje. Trzy zwycięstwa Chapuis, najwięcej ze wszystkich. Maciek Kot. Dopiero dziewiętnasty w pierwszej serii, niespokojny. W powietrzu i bardzo krótki lot. Maćka Kota dwieście osiem i pół i dopiero siódmy. Andreas Kofler. osiemnaste miejsce w pierwszej serii. Najwyżej sklasyfikowany był z Austriaków. Teraz niziutko, nie ma noszenia. No jest w pozycji przed Maćkiem. No i Peter Prevc dwieście dwanaście i pół w pierwszej serii szesnaste miejsce dał mu to. Dopiero szesnaste. Teraz ładnie w powietrzu i będzie daleko. Ponad dwieście dziesięć metrów. Jest na miejscu drugim. Za Ranem Lamy Chappuis. Severin Freund.
Miejsce dopiero szesnaste, Freund teraz. No jest te dwieście dziesięć osiągnięte. No i dopiero trzeci. Markus Eisenbichler. No bardzo daleko poza trzydziestką. W tym sezonie Niemiec. I teraz wysoko będzie, daleko będzie, bardzo daleko. Oj, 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 się przewraca Eisenbichler. dwieście dziewiętnaście i pół metra. Jest dopiero czternasty za Sebastianem Colloredo, który w pierwszej serii nie ustał dwustu dwudziestu metrów. Wojciech Stursa, szósty w generalce. Miał się tu bić o pierwszą piątkę. Jest niespokojnie w powietrzu i krótko. W tej chwili dopiero ósmy. Prowadzi Chapuis, drugi Prevc. No a teraz Cene Prevc. No więc Słoweńcy no chcieliby coś pokazać w końcu w tym sezonie. Na własnym terenie. Cene Prevc jest dobry i no jest drugi przed swoim bratem, a za Francuzem Dawid Kubacki. No i teraz będziemy mieli trzech Polaków z rzędu. dwieście trzynaście i pół metra. Dał mu dwunaste miejsce. No i teraz łap ten wiatr, świetny lot Dawida. No ale dopiero trzeci, dwieście trzynaście metrów. Nie daj mu jednak prowadzenia. No i Kamil, lider Pucharu Świata. I chcielibyśmy, żeby już dzisiaj sobie zagwarantował to zwycięstwo. Kamil nisko, nisko leci, jeszcze powyżej dwustu dziesięciu, ale to nie jest dobry skok. To jest miejsce czwarte, to jest za Dawidem. No i Żyła. On musi bronić drugiego miejsca w generalce. Teraz skup się, Piotrek. No i leć, ładna pozycja w powietrzu. Będzie daleko, bardzo dobry lot Piotrka, będzie przed naszymi. No właśnie, no ale Chapuis i Cene Prevc są przed nimi. cztery dziesiąte Piotrek przegrał z Cene Prevcem, a teraz Wellinger. Miejsce za Piotrkiem Żyłą. Nie będzie daleko, będzie chyba dalej od naszych. Świetny lot. Chociaż prowadzenie mu to nie da, no właśnie, jest na miejscu drugim. Dwie pozycje przed Piotrkiem. No i będzie niebezpiecznie. Nie wiem, czy Żyła nie straci tego drugiego miejsca. Teraz Kilian Peier. Dopiero ósmy. A może aż ósmy. Świetny lot teraz Peiera. dwieście czternaście i pół w pierwszej serii, teraz dwieście trzynaście i pół. No i o dwie dziesiąte punktu wyprzedza Rolanda Chapuis. I Jewgenij Klimow.
Oj, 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 źle się wybił, dwieście szesnaście i pół w pierwszej serii. Teraz fatalnie spadł z tej skoczni. To jest tylko dwieście jeden metrów. Najkrótszy skok dzisiaj jest dwudziesty czwarty. No i da mu to jedno oczko. Niewiarygodny. Władimir Zografski. Szóste miejsce po pierwszej serii. Jest w tej dziesiątce. No nie, chciałby być wyżej. Tylko że to są dwa ostatnie jego starty. Bo w drużynówce nie będzie skakał. Skok powyżej dwustu dziesięciu metrów. dwieście dwanaście, ale jest dopiero szósty, jest za Piotrkiem Żyłą. Vincent Descombes była piąte miejsce po pierwszej serii, świetny lot. I teraz też będzie daleko. Descombes była liderem. Świetnie, dwieście czternaście i pół metra. Pół metra dalej niż w pierwszej serii. I o jeden i jedną dziesiątą punktu wyprzedza Kiliana Peiera. Trzeci jest Chapuis, a teraz Ammann. Czwarty po pierwszej serii. Jedenasty w generalce, spóźnił ten skok Simon Ammann. No i będzie krótko. To jest tylko dwieście osiem metrów. Jest piętnasty. I zostało trzech. Davide Bresadola. Świetny sezon Włocha. Chciałby jeszcze trochę sobie polatać. Dzisiaj świetnie! Oj, oj, się przewraca. dwieście piętnaście metrów. Całe szanse na podium zniknęły. Nawet jest za swoim rodakiem. Sewua na podium. Drugi jest w tej chwili Peier, trzeci Chapuis. Oni jeszcze czekają, a teraz William Rhodes. Niesamowity skoczek. dwieście osiemnaście i pół metra w pierwszej serii. I to jest szansa Amerykanina na podium. Rhodes, świetnie! dwieście osiemnaście i pół i teraz dwieście piętnaście i pół metra. Drugi raz przeskoczył skocznie. No jest w tej chwili pierwszy. Janne Ahonen. No on jest na miejscu piątym w generalce. A więc teraz skok nas najbardziej ciekawi. No nie, to nie jest najlepsze wybicie. Ahonen. Krótko, bardzo krótko. Dopiero jedenaste miejsce. A więc nawet za Piotrkiem Żyłą, Wellinger piąty, też trochę punktów zdobędzie. Wygrał Rhodes, drugi Sewua, trzeci Peier, no niebezpiecznie, Chapuis czwarty, Wellinger piąty, Żyła siódmy, dziewiąty Kubacki, dziesiąty Kamil Stoch, dwudziesty drugi Maciek Kot i dwudziesty czwarty Jan Ziobro. No, Boyd Klaus, Prevc, Stjernen i Kraft bez punktów. Freitag, Colloredo zakwalifikowali się dzięki tej odległości, po tym jak się przewrócili, no i mają punkty.
I zobaczymy na generalkę. Jednak Żyła utrzymuje tą przewagę. Kamil wygrał Puchar Świata w tym sezonie. To już wiemy, no można tam jeszcze walczyć o tysiąc punktów, ale musiałby wygrać kolejny konkurs. Co będzie niesamowicie trudne. Drugie miejsce ma Piotrek Żyła, jedenaście punktów przewagi nad Wellingerem. Ósmy Kot, dziesiąty Kubacki i dwudzieste miejsce Janka Ziobry. Kasai, jedna pozycja. Zadaj Mito, jedenaście punktów i dzieli. Ostatni jest Maksimoczkin, tylko dwieście pięćdziesiąt pięć punktów. Więc ja was zapraszam na finał Puchar Świata. Trzymajcie się. Cześć!